Opisem uroczystego wjazdu w Niedzielę Palmową do Jerozolimy rozpoczęliśmy tegoroczne obchody Wielkiego Tygodnia. Ewangelie kolejnych dni będą nas wprowadzały już bezpośrednio w to, co działo się w czasach Jezusa, co działo się w konkretnych dniach poprzedzających ostatnią wieczerzę, mękę, śmierć Chrystusa na krzyżu. Dzisiaj, w Wielki Poniedziałek, przenosimy się do Betanii, tam gdzie mieszkał Łazarz, tam gdzie mieszkała Marta i Maria. Otwórzmy Ewangelię Jana, rozdział dwunasty, pierwsze jego jedenaście wersetów. Na sześć dni przed Paschą, a więc właśnie w ten Wielki Poniedziałek, Jezus przybywa do Betanii, przybywa w szczególne miejsce. To jest tuż za Górą Oliwną. Patrząc w takiej jednej linii Jerozolima, Dolina Cedronu, Góra Oliwna, Betania, Pustynia Judzka i potem Morze Martwe. Oddalając się od Jerozolimy w kierunku wschodnim, widzimy taką właśnie kolejność. A więc z Betanii, jeżeli pójdziemy w jedną stronę, mamy Jerozolimę, Górę Oliwną, potok Cedron i zaraz potem Jerozolimę. I w drugą stronę mamy Pustynię Judzką i, i przestrzeń Morza Martwego, potem dalej Jordanię. Więc Jezus jest w miejscu pomiędzy pustynią, tu mógłby uciec, mógłby prowadzić spokojne życie gdzieś tam daleko, pojechać sobie do Egiptu i tam sobie dożyć emerytury, ale też jest bardzo blisko Jerozolimy. I to miejsce szczególne, dlatego że w Jerozolimie być nie może, bo tam chcą go pojmać, to jeszcze nie ten moment, on dobrze wie, w którym momencie przyjść do Jerozolimy. W Betanii był bardzo często, to był dom jego przyjaciół. Jezus jest człowiekiem z krwi i kości, który także potrzebuje obecności przyjaciół. Kiedy atmosfera wokół niego gęstnieje, nie jest w Jerozolimie, nie jest w jakimś miejscu samotnym, jest pośród przyjaciół, pośród swoich najbliższych. I to stąd wyruszał do Jerozolimy. Wiemy, że Jezus nie przebywał na stałe w Jerozolimie, mieszkał w Galilei, był tam. Większość Ewangelii, które czytamy, mówią nam o Jezusie właśnie w Galilei, ciągle w drodze do Jerozolimy. On tutaj przychodził do Jerozolimy na święta, na święto Paschy, na inne święta pielgrzymkowe, natomiast na stałe był poza Jerozolimą. Gdy był w Jerozolimie, przebywał na Górze Oliwnej, przebywał właśnie w Betanii.
To dom przyjaciół, dom, dom, dom jego bliskich, tam się czuł dobrze. Zobaczcie, to miejsce, gdzie mieszka Łazarz, o którym czytamy w rozdziale wcześniejszym. Jezus go wskrzesił z martwych. To dlatego pojawił się w Jerozolimie. Bo wcześniej czytamy, że Jezus nie może być po tym wielkim sporze z Żydami, który, o którym czytaliśmy przez większość dni poprzedniego tygodnia. Jezus oddala się do miejscowości Efraim, czy do dzisiejszej miejscowości Tajbe w Palestynie. To tam przebywa, ale tam słyszy o tym, że, że Łazarz umarł. I Jezus decyduje się przyjść, uzdrowić, wskrzesić Łazarza. Przywraca mu życie. Ale ta obecność Jezusa w, tak, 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 tak blisko Jerozolimy staje się bezpośrednią przyczyną jego śmierci. To znaczy arcykapłani podejmują decyzję po uzdrowieniu, po wskrzeszeniu Łazarza, podejmują decyzję, by zabić Jezusa i już wreszcie go mają. Bo nie ukrywa się w jakiejś małej mieścinie daleko od Jerozolimy. Jest już tuż blisko, można go łatwo chwycić. Jezus wiedział, że decydując się na ratowanie przyjaciela, na wskrzeszenie przyjaciela, przybliżając się do Jerozolimy, tak naprawdę ułatwia tym, którzy podjęli już decyzję o zabójstwie Jezusa, ułatwia im wykonanie swoich, swoich zamiarów. Nie cofa się przed tym, oddaje swoje życie. Nie ma większej miłości niż oddać życie za przyjaciół. To nam powie później ewangelista Jan. Przychodzi do domu Łazarza. Pamiętamy Marta i Maria, te dwie siostry, które jedna krząta się wokół różnych obowiązków pani domu, druga siedzi przy, u stóp Jezusa, przysłuchując się Jemu. Jezus mówi wtedy: Marto, Marto, troszczysz się i niepokoisz o wiele, a potrzeba tylko jednego. Oto Maria wybrała właściwą cząstkę. Jest przy mnie, słucha moich słów. I to właśnie znowu teraz Marta posługuje. A więc Marta jest tą, która w tym domu dba o, o to ciepło przyjęcia gościa, o, o, o cały poczęstunek, o to wszystko, co sprawia, że ten dom był tak piękny i tak dobry. Marta nie robi nic złego, robi coś bardzo potrzebnego i dobrego. Mar- Maria, która wtedy w Ewangelii innej, w tej innej opowieści właśnie słucha u stóp Jezusa, dzisiaj znowu jest przy stopach Jezusa, gdzie te nogi będzie obmywała olejkiem nardowym, drogocennym, bardzo drogim. To funt szlachetnego olejku. Można wyliczyć, jak to zrobił też Judasz, że ta cena tego olejku to mniej więcej roczna cena pracy robotnika, więc rzeczywiście dość no, cenna sprawa, którą Maria według Judasza marnuje, którą Maria marnuje na, no, na nogi Jezusa.
Marta krząta się przy domu. Urządzono dla niego ucztę, a więc to dla Jezusa jest to przyjęcie. I to nie było przyjęcie jakaś stypa, to było spotkanie radości. Ze śpiewem, z żartami, z wspomnieniami, z uśmiechem, z radością, z, z takim dobrą atmosferą. To, to takie radosne spotkanie przyjaciół. Jezus jest tam pośród nich i jest cały dla nich. Łazarz też jest z nimi przy stole, więc powód do radości jest także szczególny, bo ta, ten dom był pełen żałoby, a teraz na nowo jest domem, domem radości. Maria namaszcza nogi Jezusa. To szczególny znak, to namaszczenie nóg Jezusa. Dlaczego? Ten gest musiał być szokujący z kilku powodów. Po pierwsze, to robi pani domu, nie jakiś niewolnik, bo to była normalna czynność, tak? Namaszczanie było normalną czynnością kosmetyczną, higieniczną, namaszczenie olejem z oliwek, jakimiś perfumami, jakimiś zapachami. To było normalną czynnością. Przed ucztą czy podczas uczty należało dobrze pachnieć. Zresztą zostało nam to do dzisiaj, używamy różnych perfum i tak dalej. To też nie było to zdziwieniem, ale robi to pani domu, a więc to jest może coś dziwnego. Co więcej, taki był zwyczaj, taki była tradycja, taki był jakiś przyjęty zwyczaj, że, to, że, że kobiety mają spięte włosy, zakryte chustką przy mężczyznach, przy innych gościach. Maria ma włosy rozpuszczone, bo włosami swymi ociera nogi Jezusa, a więc to musiało być szokujące, bo ona, no właśnie, nie dość, że jest panią domu i to namaszcza, to jeszcze wyciera własnymi rozpuszczonymi włosami nogi, a więc ona łamie jakieś konwenanse. To jest takie symboliczne namaszczenie, jak powie Jezus, na dzień mego pogrzebu. To jakieś rytualne wprowadzenie, zainicjowanie tych wszystkich wydarzeń Wielkiego Tygodnia, namaszczenie Jezusa. Pamiętamy namaszczenie króla Salomona, króla Dawida, Saula, namaszczenie na kapłana, proroka i króla. Tutaj dokonuje tego przyjaciółka. To jest ten gest niezwykły wyznaczenia oliwą z oliwek, namaszczenia. Ten prawdziwie jest Mesjaszem. Mesjasz to znaczy namaszczony. Maria daje ten gest, by też pokazać, że uznaje w Jezusie Mesjasza. Natomiast w tym momencie ciekawą postacią jest Judasz. Judasz, ten, który ma go wydać. Czemu nie sprzedano olejku za trzysta denarów i nie rozdano ubogim?
Nie o to dlatego chodzi, że on dbał o ubogich, ale narrator mówi jasno, on był złodziejem. Mając trzos, wykradał to, co składano. No tutaj to słowo trzos jest wyjątkowo nietrafne, bo trzos nam się może kojarzyć z jakimś portfelem, z jakimś woreczkiem, gdzie po prostu trzymał majątek całej wspólnoty apostołów, ale troszkę nie o to chodzi. Mając trzos, mając tutaj greckie słowo glossokomon, które znaczy specjalną skrzynkę czy skarbonkę na pieniądze, ale przed specjalną skrzynkę, bo to do tej skrzynki pielgrzymi składali swoje dary na potrzeby bądź świątyni jerozolimskiej, bądź także właśnie na jałmużnę dla ubogich. A więc Judasz miał jakieś odpowiedzialność za dostęp do tej skrzynki, tej specjalnej ofiary, która była przeznaczona dla potrzeb świątyni jerozolimskiej, w tym także dla potrzeb ubogich. Więc Judasz trochę tutaj z jednej strony mówi, czemu nie dano olejku ubo- te, tych pieniędzy ubogim, a potem słyszymy, że mając skarbonkę dla ubogich, wykradał to, co było dla ubogich. Więc on chce, żeby z tych pieniędzy za olejek dać ubogim, a jednocześnie sam kradnie pieniądze dla ubogich. Więc zupełnie nie chodzi mu o, o ubogich. Być może chodzi o to, by ukryć swoje wydatki, by ukryć to, że on kradnie. Jezu, Judaszowi absolutnie nie chodzi o ubogich. Nie jest tym, który troszczy się o ubogich, bo sam bierze to, co się ubogim należało, co było dla ubogich. I ciekawa jest odpowiedź Jezusa. To takie znamienne słowa. Zostaw ją. Przechowała to, by namaścić na dzień pogrzebu, ale mówi, ubogich zawsze macie u siebie, mnie zaś nie zawsze macie. Czy to jest zachęta do tego, by nie towarzyszyć ubogim, by nie pomagać ubogim? Nie, nie chodzi o to, ale ważne jest to, i to myślę też w kontekście Kościoła, że nie ubodzy są jedynym celem działalności Kościoła. Jezus nie tylko przychodzi, by wydobyć z nędzy ludzi ubogich, ale po to, by przybliżyć Królestwo Boże, by powiedzieć prawdę o miłosiernym Ojcu, by pokazać drogę Królestwa, by przekazać słowa tej dobrej nowiny o zbawieniu człowieka. I Kościół nie jest tylko instytucją charytatywną. Ubogich zawsze macie u siebie, mnie nie zawsze macie. Rozumiem te słowa bardzo jasno. Kościół nie jest powołany po to, by tylko nieść pomoc ubogim. Tak niektórzy by chcieli, że dajcie ubogim, nie budujcie świątyń, tylko dajcie ubogim, nie róbcie tego, dajcie ubogim, wszystko róbmy dla ubogich. Kościół nie jest po to powołany.
Nie tylko po to. Bardzo ważną przestrzenią działalności Kościoła jest wsparcie ubogich przez różne fundacje, stowarzyszenia, przez pomoc Caritas. Przecież tyle, ile Kościół prowadzi różnych jadłodajni, noclegowni, domów opieki, domów pomocy dla samotnych matek, dla dzieci, dla ta, takich ośrodków, które są dla pomocy ubogim, to chyba nikt więcej nie prowadzi. Kościół prowadzi w tym naprawdę wiele, ale to nie jest jego podstawowa misja, czy nie jest jego jedyna misja. Ubodzy zawsze będą, mówi Jezus, a mnie nie zawsze macie. A więc zadanie uczniów, zadanie Kościoła jest to, by troszczyć się o Chrystusa, a więc o to, by przekazywać światu prawdę o Chrystusie, także służąc ubogim. To jest jedna z działalności, ale nie jedyna. To, myślę, ważna wskazówka tej dzisiejszej Ewangelii, także w kontekście naszego całego życia Kościoła. Wielki tłum Żydów dowiedział się, że Jezus tam jest, przybyli ze względu na Jezusa, ale także ze względu na Łazarza. Łazarz to przyjaciel Jezusa, sam doświadczył Jego mocy, bo został uzdrowiony, wskrzeszony i arcykapłani podejmują decyzję, by zabić również Łazarza, bo wielu z powodu Łazarza uwierzyło w Jezusa. To jest niezwykłe. Z powodu Łazarza, widząc cud w życiu Łazarza, uwierzyli w Jezusa. Ludzie wokół ciebie, widząc twój cud, twoje doświadczenie mocy Jezusa, mogą uwierzyć w Jezusa. I to zadanie jest dla nas bardzo ważne, bo tak nas posyła Jezus. Sami doświadczyliśmy nieraz tego cudu wskrzeszenia. Nas też Jezus, tak jak, tak jak Łazarza, wydobywa z grobu naszych grzechów, naszego cierpienia, naszych słabości i to ma być okazją do dawania świadectwa, żeby dzięki nam ludzie mogli uwierzyć w Jezusa. Ale to tak pójścia za Jezusem naraża. Arcykapłani postanowili stracić również Łazarza. A więc to tak pójścia za Jezusem i tak głoszenia Jezusa naraża. Ale nie może być inaczej. To narażenie jest wpisane w misję Jezusa. To, że głosisz Jezusa, może także spotkać ciebie z cierpieniem, z odrzuceniem, z wyrokiem śmierci, potępienia, odrzuc- opuszczenia. Tak, tak może być. Tak było w życiu pierwszych świadków Chrystusa. I tak jest przez wszystkie wieki Kościoła. To nie znaczy, że mamy przestać go głosić.
Zapraszam Was w tą podróż przez te kolejne dni Wielkiego Tygodnia. Codziennie oprócz tych psalmów, które komentuję także w Wielkim Tygodniu, już ostatnie kilka nagrań zostało przygotowane, także byśmy razem mogli zaglądać na karty Ewangelii i w te dni pozwólmy się prowadzić Bożemu Słowu. To znowu propozycja, byście tę Ewangelię sobie na spokojnie przeczytali, powrócili do niej i zastanowili się, co ta Ewangelia mówi o mnie, o moim życiu z Chrystusem, o mojej relacji z Chrystusem, o moim przeżywaniu wiary, o moim dawaniu też świadectwa. W jaki sposób ta Ewangelia przygotowuje mnie na spotkanie z Chrystusem w tajemnicy Paschy.